Na dziesięciolecie kanału. Słuchajcie, zataczamy koło, wracamy do tematów budowlanych. Poronione pomysły. To jest zjawisko bardzo ciekawe, które chcę Wam omówić na przykładzie domów kopułowych. <clears throat> Z góry usprawiedliwiam się na starcie, że nie mam nic przeciwko <laughs> domom kopułowym. Może fajnie by się w czymś takim mieszkało, na pewno ciekawie, zapewne dobrze się tam rozchodzi muzyka i zalet jest cała masa. Natomiast w tym filmie chcę się skupić na omówieniu lansowania takich pomysłów i rozwiązań wątpliwych, które świetnie działają na wasze ego i na wasze samopoczucie, natomiast fatalnie działają na wasz portfel. I czym to się może skończyć, sobie na tym filmie omówimy. Mianowicie, jak zapewne wiecie, jest cała masa różnych lobbystów, różnych alternatywnych społeczności, kanałów, ekowiosek, które lansują pomysł domu kopułowego. Już bez wnikania specjalnie w tą technologię i co tam jest godne uwagi, a co nie. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, jeżeli ktoś mówi mi o domu kopułowym, to są trzy takie fundamentalne pytania, które się od razu nasuwają mnie, jako człowiekowi, który już dwa domy zbudował, jeden nad zimnym morzem, drugi nad ciepłym. Jak się to skończyło, to możecie oczywiście na tym kanale prześledzić, na filmach z ostatnich 10 lat. Pierwsze pytanie to jest, a co z, słuchajcie, z uszczelnieniem takiej kulki, takiej piłki, na którą zacina deszcz z każdej strony i ta woda gdzieś tam spływa w tych wszystkich spoinach. Oczywiście w realiach, gdzie istnieje niesprawdzona technologia, jakieś farby, co schodzą po 3 <laughs> miesiącach, gdzie nikt nie wie, jak tak naprawdę to tworzywo i to, z czego ten dom został ulepiony, zachowa się po 30 latach. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie to jest takie, a co z optymalizacją produkcji tych klocków do tego czegoś i ogólnie logistyki, pakowania tego, układania, konstruowania? No i trzecie pytanie zbiorcze, ile to tak naprawdę będzie kosztować? Więc no, ktoś, kto jakiekolwiek pojęcie o procesie budowlanym ma, to wie, że odpowiedź <laughs> na pierwsze pytanie jest bardzo źle, na drugie bardzo trudno, a na trzecie bardzo drogo. I w związku z tym lansowanie czegoś takiego, no, musi być w tym jakiś ukryty haczyk i faktycznie jest. Teraz wyobraźcie sobie, że jesteście młodymi ludźmi, którzy startują swoje życie, są eko, super, hiper, bio, bo taka moda, czy tak czują, tak, zgodnie ze swoimi wartościami, że tak chcieliby żyć i okej, no, <laughs> nie można się tutaj do niczego przyczepić. Chcą z taką kopułą wystartować w dorosłe życie.
Więc co? No, <laughs> projekt drogi, bo ładny, bo jakieś tam fikuśne szklane okna, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Więc nie za bardzo są na to pieniądze. No to tutaj przychodzi z pomocą owa społeczność, jakiś tam super, hiper, bio, wysokowibracyjnych ludków, która tworzy jakieś osiedle. Szalony, nowatorski, nowoczesny projekt, możesz dołączyć, pomożemy. Tak, pomożemy. Tak jak było tam <laughs> w poprzednim filmie, przyjdzie trzech panów, będzie pani budować kulistą kopułę, a pani łaskawie tam zamieszka. No ale w praktyce oczywiście jesteś ty i twoja dziewczyna, małżonka, jesteście jako para, chcecie wystartować z takim domem. No i na wejściu już są jakieś problemy, no więc dołączacie do tej społeczności, żeby sobie te problemy ułatwić. W społeczności istnieje jakiś deweloper X, który trzyma patronat <laughs> nad całą inwestycją, a parasol finansowy roztacza bank, który rękami oczywiście rządzących dał jakieś dofinansowanie, coś tam. Tak jak to było słuchajcie, z odnawialnymi technologiami, typu wiatraki, solary, bla, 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 bla. <laughs> Słuchajcie, ja miałem dwa wiatraki na swojej posesji nad zimnym morzem, które miały mnie dogrzewać i zasilać i uniezależniać energetycznie. Macie je na filmach z wcześniejszych lat. I cóż się, słuchajcie, okazało? Otóż wiatraki się kręciły i prąd wygenerowały, natomiast przedsięwzięcie całe per saldo to była jedna wielka czarna dziura, dlatego że ilość prądu, które one wyprodukowały, a ilość kosztów, które poniosły w porównaniu do kilowata z elektrowni Bełchatów, były po prostu nieporównywalnie rujnujące. Tutaj nad ciepłym morzem mam panele solarne, które wychodzą dużo lepiej, dlatego że nie niszczy tego wiatr, nie pracuje tam mechanika, nie zużywa się to. Też się zużywa, no ale nie tak <laughs> jak mechanika, która rdzewieje, zaciera się, obraca, telepie, rdzewieje, psuje i tak dalej. Też się to psuje, też ma swoją żywotność i wychodzi lepiej, no, porównywalnie jak stała linia. Natomiast nie jest to panaceum na wszystkie wasze problemy finansowe. Jest to panaceum na zależność od systemu, zgoda, po to tego używamy, żeby <laughs> nam nikt nie podwoił rachunku jakimś ukazem, byśmy mogli mniej więcej mieć kontrolę nad sytuacją. No, ogólnie są to rzeczy niewydajne. Więc teraz wy, jako młodzi ludzie, wstępując do tej wspaniałej społeczności, oczywiście wpakujecie się w całą listę różnych uwarunkowań i uzależnień typu musisz to, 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 bo projekt wymaga, bo warunki są takie, dołączenia, finansowania, wsparcia, bla, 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 bla. Więc oczywiście, żeby zadowolić swoje poczucie dobrego smaku, wysokiej wibracji czy gusty swojej partnerki, oddajesz, nie widzisz jeszcze, że oddajesz, ale oddajesz swoją wolność poprzez komunizowanie całego projektu, czyli dopisywania się do jakichś układów, do jakichś przepływów, do jakichś szemranych finansowań, całego tego kramu, który sprawia, że kiedy już zasiądziesz w tej pięknej kopule, Nie będziesz miał wiele do powiedzenia w kwestii finansów, nie będziesz miał wiele do powiedzenia w kwestii swojej rodziny, nie będziesz miał wiele do powiedzenia w kwestii materiałów i eksploatacji tego, no i w efekcie stracisz swoją wolność i niezależność jako mężczyzna silny, głowa rodziny, który miał, słuchajcie, w niekomunistycznym świecie twardo stąpać na nogach i przygarniać sobie bogactwo w kolejnych procesach, czyli dorabiać się, dom mieć jako, no może nie asset, ale przynajmniej też nie liability, <laughs> czyli na coś, co w miarę na zero na tym wychodzisz, a tu się nagle okazuje, że z domu zrobiło się liability, które trzeba finansować, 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 płacić jakieś raty, płacić jakieś składki, kondominia, inne wymysły, a ty musisz za tym oczywiście biec do pracy i <laughs> zarabiać, więc osiedle kopułowe powstało pod Lublinem, Poznaniem czy Warszawką, tak, bo blisko do pracy, no i ty ze swojego biotrybu życia szczęśliwego ludka blisko natury większość czasu spędzasz w korkach i w tyraniu w szklanym domu na tą ratkę i na tą kopułę, którą masz i którą się <clears throat> podniecasz jako swoim bio, super, hiper siedlisku. Więc tak mniej więcej to działa. I słuchajcie, nie mam nic przeciwko <laughs> ludziom, którzy takie kopuły budują. Nie mówię, że to jest jakiś spisek, nie mówię, że to nie ma jakichś swoich zalet, tylko jest to po prostu ekstrawagancja, na którą młodego człowieka, czyli ciebie, jeżeli coś takiego chcesz przedsięwziąć lub nawet nie młodego, chcesz w ten sposób swoim życiem pokierować, to pamiętaj, że to jest ekstrawagancja, <laughs> która cię będzie dużo kosztować. A jeśli coś cię dużo kosztuje, to przestają ci się spinać budżety i w efekcie tracisz swoją wolność. Więc ci wszyscy ludzie, którzy to lansują, słuchajcie, ja nie mówię, że muszą być źli, natomiast no, spełniają często rolę tak zwanych pożytecznych idiotów systemu, którzy wsparci przez system po cichu, a dobra, damy wam tam dofinansowanie na to, a budujcie, tak, rozwijajmy naszą społeczność, gminę, miejscowość w nowatorskim stylu. W efekcie zakładają wam kajdany, niszczą wam rzeczy, które nie są, słuchajcie, medialne, nie są widoczne, nie są chwytliwe, a które są wam cholernie jako młodym ludziom potrzebne, czyli stabilność finansowa, niezależność od różnych <laughs> żerujących bandytów, własność wasza prywatna, która sprawia, że jesteście szanowani, stoicie na nogach i rozgrywacie swoje życie. Dlatego pamiętajcie, że tutaj my nie jesteśmy żadną komuną. Jeżeli ktoś używa tego słowa, to ja się od razu jeżę i takiego człowieka upominam, a potem wyrzucam. Nie mam nic wspólnego, słuchajcie, z komunizmem. Jesteśmy oparci o własność prywatną i o własny dorobek twój, mój. Każdy dorabia się za swoje, jest niezależny, wspieramy się oczywiście nawzajem. Natomiast tak jak to było od setek lat, My musimy być wydajni. My musimy się spinać finansowo, musimy trzymać dyscyplinę, musimy żyć z tego, co wytworzymy, z tego dobra, nigdzie tam odpływów do Matrixa nie robić, nie uzależniać. A skąd to <laughs> wiem? Słuchajcie, no obserwuję ludzi z Francji, Italii, młodych, którzy budują, składają kamień po kamieniu zwykłe <laughs> kwadratowe domy z naturalnych materiałów, no bo wiedzą, że im to się zwróci, tak? To przetrwa ileś lat. I oni to już pomijam, że ten kamień spod nogi mogą wziąć, a nie muszą zamawiać w jakiejś korporacji budowlanej. No im się to zepnie. Będzie ciężko, ale się zepnie. <laughs> Natomiast dom kopułowy się wam może nie spiąć. Więc uważajcie, kiedy w coś takiego wchodzicie, uważajcie na ludzi, którzy to lansują, dlatego że diabeł tkwi w szczegółach. I to, co was uderzy, to są te nierozliczone ogony inwestycji, które są dla was niebezpieczne jako dla młodych ludzi, które wpędzają was w pułapki. No a na tym kanale uczymy się tych pułapek unikać i w związku z tym nagrywam dla was ten film. Mam nadzieję, że film jest pomocny. Możecie napisać coś w komentarzach, swoje doświadczenia lub pomyśleć, jakie inne poronione projekty są wam przedstawiane jako fantastyczne idee, które potem mogą się dla was skończyć wmanewrowaniem i utratą wolności, którego oczywiście tutaj nie chcemy. Dzięki.